Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Toki Boki. Dzisiaj y, będziemy... Ogólnie na ostatnim filmiku z Toki Boki pisałam tam u jednego gościa, tam dziew... dziewczyny, no ogólnie mojego widza, że będzie dziesięcio albo dwudziestominutowy świąteczny filmik. Y, I coś takiego mówiłam też na końcu odcinka os- ostatniego z, z Toki Boki, że mam trochę chrypę. I właśnie też mówiłam, że y, będziemy kupować też ubrania dla naszych y, domowników. Będziemy kupować ubrania dla naszych domowników, jakby ktoś nie usłyszał. Chwilę, muszę się ułożyć. Dobra. Możemy... Muszę ryjec bliżej mieć. <laughs> Dobra. Najpierw y, chodźmy po naszych domowników. Mam brudki, mam pełno brudków. Ogólnie przepraszam, że tak długo nie było, ale miałam karę. Nie pytajcie za co. Po prostu każdy w swoim życiu miał jakąś karę, co nie? No właśnie. Pełno brudków. O. O matko. Co tu się stało? Jezus! Co tu się stało przed chwilą? Co tu się stało, to ja nie wiem. Nie wiem. Dobra, to połóżmy tutaj. Nie, ona nie chce laptopa, ona chce okulary. Dobra. Weźmiemy tutaj, nie plecak szkolny nie weźmiemy. O, walizkę weźmiemy. Nie wyprowadzają się, ale <laughs> właśnie no. Ogólnie to nie będziemy tak dokładnie kupować, ale będziemy tak trochę, tak jakby kraść. Tak, dobrze słyszeliście. Dobra. Dobra, niech dziewczyny pójdą tutaj do... Niech... Chwilę, jak to się nazywała? To chyba była... To chyba była Marylka, co nie? Tak, to była Marylka. Dobra, bo... To była mama Alicja, a to tata Damian. Dobra, chyba pamiętam. Nie, no, ściągaj tu. Tutaj. Tutaj. Dobra. Ui, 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 ui. Dobra. Niech y, ta pójdzie do taty.
Chwila, o te małe mają. Matko, i tym małym nie dałam walizek. Jezu, zapomniałam. Ogólnie będziemy dzisiaj jeszcze dokończać ten właśnie market Slomo Mart. Y, ogólnie ten dodatek za tym y, sklepem był jakiś czas temu, jakieś dwa tygodnie temu, nie wiem ile tak dokładnie. To są jakieś... Ogólnie się tak zagadałam, że nawet nie zauważyłam, co ja, ja patrzę na co ja patrzę. Dobra, tutaj jest, tutaj będzie to dla jednej też plecak. O, dobra. Tutaj. I tutaj. O matklak? Nie. Dobra, a dobra. Tutaj tak. Chwila, jeszcze wezmę tej drugiej Korneli, ym, plecak jakiś. O, w sensie jakiś, a nie jakiś. No dobra, już mają. Y, chwila, chwila, to było dla Marylki, a to dla y, właśnie y, Korneli. Plecaków nie biorą. Jeszcze tym rodzicom zapomniałam dać. Yy, ja ogólnie zawsze daję takie, wiecie, szare burze. Chwilę, gdzieś tu była taka ładna, fajna, której zawsze używam. O, ta. O, tej zawsze używam. Ja w ogóle trochę nudny. Ogólnie już się przyzwyczaiłam, że klikam o tak, ale wcześniej było lepiej, bo nie trzeba było klikać dwa razy, co nie? Dobra, ale cieszmy się, że w ogóle coś jest. Mm, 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 mm. Mm. Mm, tu. O, dobra, mamy. Dobra. Ui. Jezus Maria. Dobra, więc wychodzimy. Zabrzmiałam jak hiena? Ostatnio wydaję jakieś takie dźwięki jak hiena. Dobra, ogólnie mam tutaj dużo... A, no tak, zapomniałam o prezenciku, więc sobie najpierw pójdziemy po prezencik. No szybciej! Kurde, znowu jakiś brudek. Dobra, później się nim zajmiemy.
Pusheen! Pushinowe! Kocham Pushina, kocham Pushina! Jezus! Pushinowe rzeczy w toce boce. No tego to ja się nie spodziewałam. Że Pusheen będzie w toce. No tego to ja się totalnie nie spodziewałam. Tutaj mamy... O matko, to można się przebrać za niego. O matko, mam coś wokół. O, dobra. Dobra, y... O matko, dobra. Y, to weźmiemy tutaj. O, taki prezencik mały. To, bo to później pójdziemy. Teraz idziemy. Kurde, gdzie tu jest jakaś poduszka? Dobra, mam poduszkę. Pod... Pod... No brudki. Zejdźcie z mego ekranu. Gdzie ja miałam? A, tutaj. Do mol. Mol. Hol, mol, lol, lol, lol. Mol, lol, lol, lol. Po prostu bierzemy wszystkie ubrania. Dobra, podzielmy to na jakieś części w ogóle. Tutaj będzie dla starego, to też będzie dla starego, to będzie dla matki. Tutaj są rzeczy dla starego i dla matki. Dla starego. No i to już tyle z rzeczy dla starego. W sensie z ubrań. I ja, która sobie tak patrzę z ciekawości. Ej. Aha, bo ja nie wiedziałam, że to można zgaszać. Kura. I ja, która chce zrobić ten sekret. Nie wiem. Dawać forsę. O, no i mamy dużo forsy już. I, mm, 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 mm. Chodź dalej. Dobra. Będzie i tak. Mój lecę. Lecę jak samolot. O. Tutaj będzie ta forsa. Lomot. Dobra, weźmy po prostu ten wózek i tutaj schowajmy te rzeczy.
Kura. Dobra, trudno. Weźmiemy to do domu. <laughs> Dobra, jeszcze dla córy, tej starszej. Dla tej starszej to y, tutaj będą rzeczy. Aha. Dziś jeszcze będziemy właśnie ozdabiać domek na świąteczny. Ogólnie wiem, że jeszcze, jeszcze y, aż tak świątecznie nie jest, ale ja już po prostu czuję vibe świąt. Ostatnio też można to było zobaczyć po moim, po moim ostatnim poście na społeczności. Kurde, ale krzywo mi to się ułożyło, trochę brzydko. Ej, ej, miau. O, dobre, spoko loko. Mm, y, chwil, chwila. O, to weźmiemy jeszcze dla tej córki. Y, o, na te okulary. Oj. O, dobra. Y, matko, zapomniałam o czapkach dla tej córki. Jest tu jeszcze coś. O matku, dla starego jeszcze. No to jedziemy. No to teraz dla y, dziewczynek. Gdzie to jest? Ej, gdzie to jest? Where is it? Where is it? Tylko to jest. Gdzie to jest? Halo! Halo! Dobra, jakieś... W sumie to one mają już pełno tych zabawek. Ale no halo! Jezus! Co tu się dzieje? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Ogólnie już mam plan na y, dwa... Już mam plany na następne odcinki, ale wam nie powiem, bo to będzie niespoda... Niespodzianka. Nie wiem, gdzie to jest. Ale chcę wiedzieć. Dobra, może gdzieś to wzięłam kiedyś. Nie wiem. Miał, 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 miał. Dobra. Przyjechaliśmy, to zobaczmy może. Jezus Maria, żabki nie ma. Chwila, chwila. Jezu, w starym domku to jest chyba. O matko. I chwila, to córka ma telefon? Nie wiem, ale później ta starsza córka czy ma telefon, nie wiem. Tablety. Nie ma? Dziwne. Dobra, ale idźmy do tego starego domku. Tutaj to na razie zostawimy.
To na razie zostawimy. Cały czas nie mogę się ułożyć. Dobra. Um, chodźmy. Chwila, gdzie ten stary domek? Yy, tu! Brudki, idźcie zagramy, brudki. I pewnie widzicie teraz pięć kropek, co tak tańczą. Nie ma tu tego. Ej, gdzie to jest? Gdzie to jest? Halo? Tego tu nie ma. Może na pierwszym. Tego tu nie ma jakimś cudem. Chyba że jest w jeszcze innym domku. Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Matko, ten guzik się przestawił. Dobra. Trzeba też właśnie... Ym, ogólnie to nagrywam o... Ym, o matko, jak ja mam mało baterii, ale ogólnie no. O, dobra, tutaj jest godzina. Tutaj. Bo ja patrzyłam wcześniej o tutaj, na prawo, a to, a to było tutaj. Ej. Ogólnie to nagrywam w sobotę i y, właśnie o siedemnastej. Hmm, gdzie to było? Gdzie to... Gdzie ten domek był? Chyba tutaj? Tak, tutaj. Y, to było tutaj. Teraz mi się teraz sobie tak nogą trzęsę. Kurde, nawet się zastanawiałem, czy nawet nie przerwać tego filmiku i nawet, nawet go nie nagrywać. Bo tak w sumie mi się nawet trochę nie chce, tak szczerze mówiąc. Właśnie, no tak. Nie, w szafie jest nawet pusto, ale tutaj, tutaj właśnie, no. No, tutaj jeszcze jest trochę rzeczy, tak w ogóle. Mm. Dobra, to weźmiemy to jej też. No widzicie, tak to się kończy. Tak to się kończy. Ej, kurde, szkoda. Dobra, to będzie po prostu jej taki wakacyjny plecak. Mm. Chwila. O matku, tu jeszcze jest y, tamto dziecko. Tu jeszcze tamto dziecko jest.
I zobaczmy, jak to wygląda, jak będzie miał takie dwa. O, cute. Dobra, ale one tu zostało. Musimy je zabrać do szpitala tak w ogóle za niedługo. Ale tutaj jest bardzo dużo rzeczy do fajnych też. Więc ym, chętnie ja sobie zabiorę. Tutaj to. Kurczę. No. Właśnie i tablecik. Tablecik, tablecik. Tak, mamuś?
Przecież musisz policzyć, ile masz przynieść pieniędzy do szkoły.
No dobra, ale mamuś możesz gdzie indziej, bo ja teraz, na, teraz nagrywam, okej?
Te, już zaczynasz od nowa.
No co?
Teatr.
To żaden teatr.
Dla teatru. dwadzieścia sześć złotych.
Dobra, widzowie, jakbyście słyszeli jakieś inne głosy, to po prostu jest moja mama.
Pętla. dziesięć złotych. Bombka.
Mm, dobra, tu, tu.
Bomb, bombka.
Tutaj też jeszcze ubranka, to są właśnie też. No i widzicie, tak się kończy.
trzydzieści, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt sześć złotych.
O, tutaj do pudełka to weźmiemy.
sześćdziesiąt sześć złotych musisz mieć.
<laughs> Dobra. Um,
Muszę zobaczyć, coś nie piszą na, na
tutaj, tutaj. Dobra, to tyle. Chyba. Dobra, weźmiemy to.
Kiedy te zabawki posprzątasz?
Jo, mamo, nagrywam. Proszę.
Najpierw sprzątaj, ja potem nagrywam. A nie bałaganie, to tak.
Ale mamo, ja tylko nagrywam grę.
Grę nie grę, ale bałagan masz.
No i
To posprzątaj.
nie wnikajcie na rozmowę. Muszę ułożyć tak wygodnie.
Mm, dobra, dobra. I teraz zauważyłam, że ten flamik mu mruga. Dobra, dobra. Tu mamy te rzeczy. Tutaj żabka właśnie też jest. Jeszcze tablet. O, dobra. Dobra. Ogólnie sorry, że tak mało mówię ogólnie, widzowie. Co ty, mamo, coś tam pijesz?
Mhm.
Aha.
Kubusia, bo dobre jeszcze. Pić mi się chciało.
No to pa. Dobra. Możemy dalej. To tutaj. O, dobra. Już, o, tak, jeszcze tylko y, misiaka. No to mogłabym go dać do domu, ale wiadomo. Mm, różdżka, paraluszka.
Mhm. Mhm.
Dobra. Ym. Dobra.
Mhm.
Wychodzimy stąd. Mm. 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 Dobra, dobra.
Y, dobra, y, dobra, resztę zrobimy jednak w następnym odcinku. Dokończymy ten market y, i jeszcze zostawimy te, ułożymy te wszystkie ubrania. Nie, bo po prostu jestem taka dzisiaj zrypana, widzowie. Zmęczona, wiadomo, jest sobota i chciałam trochę też sobie pograć. Tak. Mm. Dobra, ozdabiajmy to. Ogólnie cukierki halloweenowe mogą jeszcze zostać, mam wrażenie. Dobra. Yy, tutaj. Tutaj. Yy, tutaj. Dobra. Dobra, tutaj mamy. Dobra. I idziemy do świątecznych ozdób. Tutaj mamy świąteczne ozdoby. No i czego mi to się zamknęło? Dobra, tutaj będą takie chorągiewki. Chwila, tu jeszcze przy wejściu damy takie, o, kurczę. O, tutaj damy. Mm. Tutaj damy choinkę, o choince zapomniałam. Jak mogłam. Dobra, tylko którą dajemy? Tą czy tą? Ta ma kolorowe lampki, a ta jest bardziej realistyczna. Tą. Mm. To jeszcze walentynkowe są rzeczy nawet. O matko, tu jeszcze rzeczy, rzeczy są. Nie zauważyłam tego. Mm. Mm. No tak, bombki, bombki. Dobra, tutaj bombki. Dobra, ozdabiamy. Dobrze, to, to, to.
Najpierw ozdobimy tutaj dół i górę chyba ozdobimy w następnym odcinku, bo tak szczerze mi się trochę nie chce. Skarpety, no tak. I tutaj, tu, no tutaj, to tu, to tu, tu, tu. O, dobra. Teraz jest pi- wszystko pięknie i kurkowo. Więc tu damy jeszcze jedną. O, o tutaj damy jeszcze taką y, lampkę, gdzie? O tutaj. Nie, tu. Dobra. Kurczę, jeszcze jedna pompkę zapomniałam. Dobra. Nie, tu. Nie da się. Mm, słabo. Tutaj, tu damy. Nie, tu, bo tu jest tak pusto. Dobra, chwila i tutaj damy tego dziadka do orzechów. Mm, tutaj to ustawimy o tak. Tutaj nie. O tak. Teraz usunę te liście. Mm, dobra. No to już tyle.
Dobra. Y, ogólnie ile to już trwa? Kurczę, nie widzę. Mm. Matko. Mm. Kurczę. No trudno. Ale tak chyba z dziesięć minut już minęło, co? No, jasne, już dwadzieścia chyba nawet. To to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Udało nam się zrobić dwadzieścia minut albo niecałe właśnie z, z moich obliczeń, więc papatki!